Witaj na kanale Szkolenia BHP24.pl. Kanał dedykowany jest wszystkim, którzy chcą zadbać o bezpieczeństwo oraz zdrowie w pracy. Znajdziesz tu wiele wartościowych filmów instruktażowych podzielonych na serie tematyczne. Nasza marka i kanał powstały w 2011 roku. Posiadamy ponad 50 filmów instruktażowych z różnych zagadnień, które zostały wyświetlone już dobrze ponad 2 700 000 razy. Serią cieszącą się największą popularnością jest pierwsza pomoc przedmedyczna. Oglądając nasze filmy nauczysz się m.in. co robić, gdy ktoś się dławi, jak unieruchomić złamaną rękę, jak ułożyć poszkodowanego w pozycji bocznej bezpiecznej, jak sprawdzić oddech i udrożnić drogi oddechowe, jak opatrywać rany, również gdy utkwiło w nich ciało obce, jak pomóc osobie nieprzytomnej i jak poprawnie wykonać resuscytację krążeniowo-oddechową. Kolejną lubianą przez uczestników naszych szkoleń serią jest ergonomia pracy biurowej. Oglądając te filmy nauczysz się, jak prawidłowo ustawić biurko i fotel, jaka powinna być poprawna pozycja ciała podczas pracy przy komputerze. Zobaczysz również, jak zorganizować swoje miejsce pracy, tak aby wszystkie potrzebne dokumenty i urządzenia były łatwo dostępne. Na szczególną uwagę zasługuje seria dotycząca ochrony przeciwpożarowej, nagrana wspólnie z firmą Ogniochron S.A., niekwestionowanym liderem na rynku podręcznego sprzętu gaśniczego w Polsce. Z tych filmów nauczysz się, jakie są rodzaje pożarów i adekwatne do nich rodzaje gaśnic. Wyjaśnimy Ci budowę i działanie gaśnic oraz pokażemy, jak ich używać do gaszenia ognia. Filmy instruktażowe są ważnym elementem naszych szkoleń online z zakresu BHP. Po więcej szczegółów zapraszamy na naszą stronę internetową. Naszych filmów można bezpłatnie używać w celach edukacyjnych. Zabronione jest ich wykorzystywanie na platformach e-learningowych i w samokształceniu kierowanym bez podpisania i opłacenia stosownej licencji. Jeśli chcecie Państwo korzystać z naszych filmów w szkoleniach e-learningowych, niezbędne jest zawarcie umowy licencyjnej. Po więcej szczegółów zapraszamy do kontaktu mailowego. Jeśli są Państwo zainteresowani zakupem licencji na nasze filmy, aby móc legalnie używać ich w swoich kursach online, to dajemy do wyboru dwa warianty. Licencji rocznej z możliwością jej przedłużenia na kolejne lata oraz licencji dożywotniej. Jesteśmy również w stanie wyprodukować film na Państwa zamówienie. Będzie on miał podobną formę do naszej produkcji Numery alarmowe. Film ten również jest dostępny na naszym kanale w ramach serii Pierwsza pomoc przedmedyczna, a jego fragment wyświetli się za chwilę. Również numery 997 łączące z policją oraz 998 łączące ze strażą pożarną. Pozostają one nadal w użyciu ze względu na komfort i przyzwyczajenie obywateli, jednak mają już funkcję wyłącznie przekierowującą na numer alarmowy 112. Raz jeszcze zachęcamy do obejrzenia dostępnych na kanale filmów edukacyjnych oraz do odwiedzenia naszej strony internetowej. Miłego oglądania!